Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku poradnika agroFakt. Tradycyjnie znajdujemy się na polach produkcyjno-doświadczalnych Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Przyjrzyjmy się, jak wygląda nasza pszenica ozima, w jakiej jest fazie rozwojowej. Szanowni Państwo, można dostrzec, że nasza pszenica znajduje się w pełni fazy strzelania w źdźbło. W skali B B C H jest to w granicach trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu i zbliżamy się do newralgicznego punktu zabiegu T dwa, gdzie powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę na ochronę liścia flagowego i podflagowego, z tego względu, żeby te elementy rośliny oraz cała roślina jak najlepiej wpływały na wykształcanie ziarniaków w kłosach i ich potem dalszy rozwój i dojrzewanie. Stąd też bardzo istotne jest, aby zwrócić uwagę na pojawiające się choroby grzybowe. Biorąc pod uwagę zagrożenia, z jakimi mamy obecnie do czynienia, warto pamiętać o tym, żeby zwracać uwagę na takie patogeny jak septorioza paskowana liści, septorioza plew, rdza żółta, rdza brunatna. Mam już informacje najświeższe z Polski, że w niektórych rejonach na roślinach pszenicy zaobserwowano pierwsze objawy rdzy. Stąd też w naszym rozwiązaniu tutaj chcielibyśmy pójść bardzo szeroko, gdyż na rynku jest wiele preparatów, wiele mieszanin różnych substancji czynnych, inaczej mówiąc aktywnych, które zabezpieczają rośliny przed głównymi chorobami w różnym zakresie. Na naszych polach doświadczalnych w tym roku chcielibyśmy bardzo kompleksowo zastosować substancje czynne z czterech grup chemicznych. Po pierwsze, z ortofenyloamidów chcielibyśmy zaproponować substancję czynną izopirazam. Z grupy triazoli, to co jest bardzo dobrze znane, epoksykonazol. Z grupy strobiluryn azoksystrobinę i z grupy ftalanów chlorotanolin. Chlorotanolin jest ważną substancją czynną, która działa powierzchniowo, kontaktowo, zapobiegając rozwojowi zarodników grzyba.
A jednocześnie wraz z pozostałymi substancjami czynnymi, które działają w sposób systemiczny w całej roślinie, bardzo dobrze myślę, że ta kombinacja będzie nam zabezpieczać rośliny przed całym spektrum chorób grzybowych, które mogą na niej występować. Poza tym jest to również ważne w tym aspekcie, aby zapobiegać sytuacji, w której dochodzi do stopniowego uodparniania się roślin, a właściwie konkretnie grzybów tutaj na nich występujących na stosowane preparaty fungicydowe. I stąd tutaj takie połączenie wydaje się bardzo sensownym rozwiązaniem. Na koniec chciałbym jeszcze przypomnieć, że w tych sytuacjach, gdzie wymagana jest, patrząc na pole, korekta architektury łanu, warto posłużyć się preparatem, gdzie substancją czynną jest trinesapak etylu. To tyle na dzisiaj. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny nasz program. Do zobaczenia na polach Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu.